Hejka kochani, witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj do Was przychodzę z kolejnym T B R-em, tym razem będzie to T B R na marzec. No i słuchajcie, tak jak wiecie, jest to mój eksperyment i tak jak wiecie, tych T B R-ów się trzymam tak dość średnio, co widać także po ostatnim T B R-ze, ponieważ przy każdy następny T B R, który będę nagrywała, chcę jakby najpierw podsumować ten T B R z zeszłego miesiąca i zobaczyć, czy mi się coś udało. Słuchajcie, w zeszłym T B R-ze, czyli w T B R-ze na lutym, na luty sobie wybrałam dziesięć książek, e, <clears throat> czyli e, i tak, i z tych wszystkich tych przeczytałam trzy, no czyli trzydzieści procent mi się udało. Zobaczymy, ale tak, od razu Wam mówię, że z T B R-u na luty to przeczytałam Rebekę, przeczytałam e, Zakon Drzewa Pomarańczy i przeczytałam Królestwo Kanciarzy, czyli trzy książki, które miałam papierowo. E, <clears throat> no i co? No i tyle. Nie udało mi się przeczytać Duny, nie, nie udało mi się przeczytać Nevermore, bo jakby nie, nie mam już fizycznie tej książki. Niby Noc Motylek, Zwiadowcy, trzecia część, Homo Deus i Strażniczka Słońca, no. Cóż, ale nieważne, no jakby trzydzieści procent jak na razie, zobaczymy, jak mi pójdzie w następnym miesiącu. A w tym miesiącu co chcę przeczytać? Zacznę od tych, od takich audiobooków, bo w tym miesiącu mam bardzo ochotę skończyć moją wyszywankę diamentową, te takie pandy, co teraz wyszywam. I pokrótce, no i chciałabym trochę posłuchać sobie audiobooków. Audio, zacznijmy od tego, co teraz czytam. Obecnie w audiobooku słucham Kirke. Jestem jakoś za połową i jestem na razie bardzo, bardzo mi się podoba, więc na pewno ją skończę i mam nadzieję, że, że nie wiem, że mi się do końca będzie tak samo podobała. Więc to jest jakby pierwsza książka, którą chcę przeczytać i ją jakby praktycznie na sto procent skończę, więc jakby już dziesięć procent tego mam, więc jest dobrze. Kolejną książką, którą również chcę przesłuchać w audiobooku, jest książka, która niedawno weszła na Legimi, czyli Czarne skrzydła czasu. Chcę ją przeczytać głównie ze względu na to, że bardzo mi się podoba ta okładka. I jestem mega ciekawa, czy, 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 czy fajnie mi to, czy fajna będzie ta książka, bo ona chyba jest dość nowa stosunkowo, chyba, tak jeśli nie mylę. I ma bardzo ładną okładkę, więc jestem mega, mega, mega ciekawa jej. I kolejną w sumie niedawną, e, niedawnym, wiecie, niedawno się wyda, wydano tą książkę, czyli Perfect on Paper. E, I jest to książka też jakaś młodzieżowa i ja bym chciała ją przesłuchać, żeby... Bo podobno jest mega w porządku, a ja mam właśnie trochę teraz ochotę na takich fajnych tych, bo przy, wyszło słoneczko, u nas od tygodnia jest słońce, dlatego znowu jestem prześwietlona, bo tu jest jakby bardzo świeci to słońce, ale to dobrze, więc mam ochotę na takie miłe, trochę, wiecie, przywołam wiosnę dzięki temu, tak liczę.
Więc kolejną książką, która również jest takim bardzo młodzieżowym, tutaj vibe ma taki młodzieżowy, czyli W drogę Beth O'Leary i to jest ta, co napisała Współlokatorów i ta, co napisała Zamianę. Ja obie już przeczytałam i byłam zachwycona. To jest podobno najgorsza z nich wszystkich, ale jestem mega ciekawa jej, bo chciałabym ją już przeczytać, żeby mieć jakby ten komplet. Nie wiem, czy jeszcze ona jako autorka jeszcze napisała jakieś, pewnie tak, ale tylko te trzy są na Legimi, więc będę na pewno słuchała. Możecie napisać, czy, czy chcecie recenzję potem wszystkich książek. Znaczy, o ile to są wszystkie, bo ja nie jestem pewna, wątpię właśnie tej autorki. I jedną książkę mam, którą mam z poprzedniego T B R-u, czyli z T B R-u na luty, ale chcę ją przeczytać w tym, czyli Strażniczkę Słońca. No chciałabym, bo chciałabym nagrać film na ich temat, czyli na temat właśnie tych dwóch książek Mai Lunde, które są jakby kierowane do młodszych widzów, bo moim zdaniem one są wyjątkowe i znaczy na pewno ta jedna była wyjątkowa, czyli Śnieżna Siostra, i chciałabym o niej nagrać odcinek, żeby jakby podkreślić to i, poka- i opowiedzieć Wam trochę o tych książkach. No, tak bardziej trochę niż, wiecie, wiecie o co mi chodzi. Po prostu mam ochotę nagrać o nich odcinek, bo moim zdaniem są tego warte. Następną książką to już są książki papierowe, więc sięgamy po nie, bo oczywiście zapomniałam tego. No i to. <laughs> Duna. Cały czas jestem tutaj, nie ruszyłam się. Jestem na tej czterysetnej stronie, ale bardzo mi zależy, żebym to skończyła, bo chciałabym trochę papierowo poczytać, a przez to, że tego nie skończę, to nie czytam w ogóle papierowo. No nie wiem, czy mi się uda. Ale tak liczę, no. Ja wiem, no wiem, że Duna, ale przeczytam, bo już mnie mój własny ojciec gonia za to, bo on jest wielkim fanem tej serii, więc na pewno ją przeczytam. Postaram się w tym miesiącu, ale liczę, że ją przeczytam przed świętami wielkanocnymi, bo bym chciała odnieść, odwieźć pierwszy tom do Polski i sobie wziąć inne książki, bo oprócz tej do Polski wróci jeszcze Czarna Owca Medycyny, Królestwo Kanciarzy i Zakon Drzewa Pomarańczy. I to mam jakby jako w T B R-ze tego miesiąca. I drugą książkę to jest książka, którą czytam, czyli Czas Pogardy. Jestem już tutaj, więc niedługo ją skończę, ale jak wiecie, słucham jej tylko, tylko i wyłącznie um, gdy pracuję, gdy jeżdżę i dostarczam jedzenie, to wtedy sobie słucham czy Czasu Pogardy. Jak na razie, no, no nie będzie to moja ulubiona część. Na pewno już nic, mam wrażenie, że niestety już nic nie przebije opowiadań i krwi elfów. No ale no to, no co poradzicie. Po, ogólnie polecam, chcę skończyć z Wiedźmina, żeby jakby mieć skończoną serię.
I oprócz Czasu pogardy mam jeszcze jedną książkę, którą chcę przeczytać i jakby ją zawieźć z powrotem, bo moja koleżanka chce ją ode mnie pożyczyć, czyli Pod kluczem Ruth Ware. O, w ogóle mam naklejki w środku. Bo kupiłam ją na, na domowych targach książki w wydawnictwie, wydaje mi się, właśnie w temacie przytulności i mam takie fajne naklejeczki dostałam. No i co? Bardzo bym chciała y, przeczytać tą, to, to pod kluczem, bo mam wrażenie, że będzie fajne i że mi się spodoba. Ale jak wiecie, teraz będę miała przez ten, albo nie wiecie, przez ten tydzień, te, przez te trzy tygodnie końcowe marca będę miała dość sporo niestety pracy. No dobra, trudno, zobaczymy. Trzymajcie za mnie kciuki. I to tyle, jeśli chodzi o mój T B R, tylko chciałabym się Wam jeszcze pokazać, pochwalić trzema nowymi rzeczami, które chciałam Wam pokazać. Pierwsza to jest ten cudowny squircle, który dostałam w prezencie na Dzień Kobiet, który jeszcze jakby taki przed czasem. Taki cudowny, jest słodziaśny. Jestem przeszczęśliwa, że go dostałam i sobie siedzi tutaj razem z, z Baby Yodą, którego już poznaliście. To sobie siedzi teraz. I takie mam dwa teraz. Pierwszy mój pop, nie no drugi licząc tamtego. Funko Pop w życiu. Siedzi. Kolejną rzeczą jest taki słodziutki długopis, który dostałam od koleżanki, tylko tam wam pokazuję, że mam taki fajny, mogę pomponem się ten. I kupiłam sobie roślinkę. Ja wam pokazuję. Kupiłam sobie takiego aloesa, tylko że on jest w za małej doniczce i ja go będę musiała przesadzić. Ale patrzcie, jaki piękny. Stoi mi teraz na tym, na mojej szafce nocnej i jest piękny. I tylko wam pokazuję, że sobie kupiłam w netto za dwadzieścia koron. Dobra. A ja kończę już ten T B R. Mam nadzieję, że mi tym razem pójdzie lepiej i przy-, uda mi się przeczytać tak. A ile teraz w ogóle książek mam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem mam, więc trochę mniej książek sobie też wzięłam. E, ale chyba może, może powinnam sobie wziąć dziesięć, no trudno. Przeczytam i zobaczymy, może uda mi się przeczytać więcej niż trzydzieści procent i to by było wtedy takie, wiecie, fajne. Dobra, kończę ten odcinek. Zapraszam Was do oglądania następnych i jeśli nie widzieliście poprzedniego T B R-u, to wpadajcie. I oczywiście zapraszam Was też na podsumowanie lutego, gdzie Wam mówimy razem z moją koleżanką Leą, y, opowiadamy Wam o tym, jakie książki przeczytałyśmy. Wpadajcie na mój kanał, oglądajcie poprzednie filmy i możecie mi napisać w komentarzu, jak, co, jakie książki Wy chcecie przeczytać w lutym i, Jezu, w marcu. Jakie książki Wy chcecie przeczytać w marcu. Ja nie przedłużam. Do zobaczenia. Cześć!